Rozdział trzy. Ukrzyżowanie Jezusa. W obliczu nacisku tłumu Piłat obmył ręce, symbolicznie zrzucając z siebie odpowiedzialność za śmierć Jezusa. Następnie Jezus został przekazany rzymskim żołnierzom. Ci zaczęli z niego drwić i znęcać się. Ubrali go w purpurowy płaszcz, włożyli koronę cierniową i bili, szydząc z jego królewskości. Jezus został zmuszony do niesienia własnego krzyża na miejsce egzekucji, Golgotę. Droga ta znana jest jako Via Crucis lub Droga Krzyżowa. Jego zmęczone i zakrwawione ciało chwiało się pod ciężarem drewna. Żołnierze zmusili Szymona z Cyreny, by pomógł mu nieść krzyż. Tradycja głosi, że Maryja, matka Jezusa, spotkała go w drodze. Była to chwila pełna bólu i rozpaczy. Po dotarciu na Golgotę Jezus został przybity do krzyża. Egzekucję wykonano pomiędzy dwoma złoczyńcami, spełniając proroctwa Starego Testamentu. Tłum gromadził się wokół, jedni szydzili, inni płakali. Rozdział cztery.